Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Nadeszła matka Jezusa i bracia i stojąc na dworze posłali po Niego, aby Go przywołać. A tłum ludzi siedział wokół Niego, gdy Mu powiedzieli: oto Twoja matka i bracia na dworze szukają Ciebie. Odpowiedział im: któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących dokoła Niego, rzekł: oto moja matka i moi braci. Bo kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Apostołowie, a potem wszyscy misjonarze ze wszystkich wieków ruszali na cały świat, wiedząc, że mogą spotkać potencjalnych krewnych Jezusa, bo Jezus przyszedł dla wszystkich ludzi, żeby wszystkim przynosić zbawienie. To jest wielka rodzina Boża, to jest Kościół, każdy jest powołany ze wszystkich kultur, języków. Każdy jest powołany, żeby być krewnym Jezusa. Może być mu bratem, siostrą i matką. Jak to można być matką Jezusa? Tylko Maryja jest matką Jezusa. Bóg pewnie potrzebuje także, tutaj jest więcej kobiet, potrzebuje także tej delikatności, potrzebuje tej czułości, żeby każdy mógł się opiekować się nim, żeby to życie Boże, które jest w nas, zasiane we chrzcie, mogło być pielęgnowane. Rzeczywiście, to jest bardzo kruche. Widzimy, jak przez grzech to życie Boże może nie otrzymać tego rozwoju koniecznego. Dlatego potrzebujemy nawrócenia się. Potrzebujemy, żeby Bóg stale nam towarzyszył, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, o tej Arce Przymierza. Arka Przymierza był znakiem obecności Boga. Ona towarzyszyła ludowi Izraela od zawarcia przymierza na górze Synaj do przybycia do ziemi obiecanej, aż ostatecznie z królem Dawida wejdzie w Jeruzalem.
Wiecie, że ta arka Starego Przymierza jest zaginiona. Tylko Indiana Jones ją znalazł w filmie. Ale do dzisiaj nie mogło się znaleźć ten arkę. Nawet w czasie Jezusa, tam w świątyni jerozolimskiej, tam w miejscu zwane Świętym Świętych, tam było pusto. Też historycy, którzy żyli wówczas, mówili, że kiedy Pompeusz tam wkroczył w sposób bezbożny, spodziewał się, że coś tam znajdzie, a tam pustka. Tam nie było tej arki. Bo my wiemy, że tą arką przymierza, nowego przymierza jest Maryja. Maryja nosiła tą Bożą obecność pod swym sercem. Arka to jest mieszkaniem Boga. Mówiłem, że Bóg chce być naszym krewnym, chce być naszą rodziną. I wtedy to rodzina potrzebuje domu, potrzebuje tego mieszkania. I Arka Przymierza jest symbolem tego mieszkania. My księża ostatnio chodzimy po kolędzie, to błogosławimy te domy, błogosławimy rodziny, które mieszkają w tych domach. Jak jest ważne, że Bóg mieszkał w tych domach. Jest ważne, żeby spoczywał to Boże błogosławieństwo. Jest ważne, żebyśmy my sami mogli być tą arką, żeby też w nas było to Boże życie, żeby była też ta radość, którą miał Dawid, który tańczył jak szalony. Tańczył z wielką radością, bo tam, gdzie jest Bóg, tam też jest radość. Owszem, przeżywamy różne smutki, kryzysy, ale chrześcijanin nie żyje w rozpaczy, nie żyje przygnębiony. Chrześcijanin żyje wielką radością, wielką nadzieją w życiu wiecznym, że rzeczywiście to Boże życie w nas mieszka, jest. Tym bardziej przez tę mszę świętą, przez tę komunię świętą. On chce mieszkać w nas, chce rozbić swój namiot w nas.